Denny, Julie! Wow! Udało się? Twoją nagrodą są pyszne makaroniki. Jedz! A co najważniejsze, smacznego! Julie, dajesz! Perfekcyjnie! A twoja nagroda jest jeszcze fajniejsza. A! Hej, ja też chcę zagrać. Dobra. No dalej, zajadajcie. A, uuu, mmm, ha? To było szybkie. Lepiej spróbujcie jeszcze raz. O tak! Synchroniczne zwycięstwo. Teraz cieszcie się tym tortem. Ha? Stop! Jest jeszcze dużo do zrobienia. Przed wami przepis na katastrofę. A! A mniam! Ha? Witamy w dzisiejszym odcinku. Niebiesko-czerwone dekorowanie tortów. Hej, tort! A co z dodatkami? Kinder niespodzianka! Wow! Te jajka na pewno są wypełnione czymś fajnym. Julie! Mniam! O rety, patrzcie! Żelkowe rekiny! Ale czekajcie, nie jedzcie ich! Mamy tu tort, który musi być udekorowany do perfekcji. Dokładnie tak. Teraz nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co jest w jajku Deniego. Co? Pikantna czerwona papryka? Nie można czegoś takiego dać na tort. Denny ma już jakiś plan. Roztop czekoladę. A potem pokryj nią papryczki. Nikt nigdy nie zgadnie, że to najostrzejsze papryczki na świecie. Na tort z nimi. O rety. Moje usta już płoną. Julie! Oto arcydzieło Deniego. Zaufaj mu. Musisz tego spróbować. No cóż, skoro nalegasz. Nadchodzi! O! O! Denny! Co do? Nie, Julie, nie pij tego, to jest... To jest ostry sos! Julie! Julie! Hej, Tony! A! O rety! Wielkie dzięki, koleś! Hej, hej! Patrzcie! Fontanny czekoladowe? Ja też chcę! Piankowa impreza! Podoba mi się to. No dalej, Denny. Zanurzaj je tak, jakby miało nie być jutra.
Jules! O kurcze! Czosnkowa cebulka? Ble. Och, Julie! Ślinisz się na naszego chłopca. Aż tak bardzo chcesz pianek? Ech, dobra. Co to jest? Jules używa pianek do zrobienia zatyczek do nosa. Ten smród jej nie pokona. Zanurzajmy. Julie, dlaczego? O rety. Próbujesz? Am. Ble! Śmierdzący oddech. Upsi. O, wow! Otwierajcie! Misiu! I patrzcie! Tyle mini gumisiów na waszych talerzach. Czy to oznacza, że ten wielki niebieski misiu jest mamą miś? O tak! Musicie zjeść tyle, ile tylko możecie. Zdobądźcie te punkty. Julie ma wygraną w garści. Aha. Okej, jedzmy. Ami, niami. Den, teraz wszystko zależy od ciebie, kolego. Napełnij szklankę. Tak, do samego końca. Teraz czas na roztapianie. O rety! O tak! Pamiętajcie, drodzy subskrybenci, nigdy nie próbujcie tego w domu. A, przedstawienie trwa. Kto zje więcej gumisiów? Juju z gumisiową ścieżką czy Denny z misiowym smoothie? Zaraz się dowiemy. Ha! Koniec! Wow, macie dużo punktów. Kto dostanie misia? Mój! Nie, mój! A! Chyba będziecie musieli się podzielić. Ha! Czekajcie. Misiu! Jest zrobiony z waty cukrowej. O tak! Czas na ucztę. Hejka! Lepiej otwórzcie te tace. Tak! Żelkowe fasolki. Tak, poproszę. Tak wiele różnych smaków. Od czego w ogóle zaczniemy? Jej! No dalej, szkoda czasu. Zielony! Oto nasza niezbyt sławna kreatorka smaków. I jej najnowsze dzieło, śmierdząca skarpeta. Ona nie pomaga zbytnio w sprzedaży. Deniego czeka niezła jazda, co? Ojej!
Ugh. To nie było przyjemne. Okej, Jules. Zobaczmy, co tam masz, panienko. Proszę, bądź dobra, proszę, och, proszę. Och. To jest mega dobre. I zmieniło cię we wróżkę. Niewiarygodne na maksa. Denny! Ha? Mam twoje magiczne fasolki, księżniczko. Nie tak szybko. Zamrożenie. Niezła moc. Zamienia te fasolki na czekoladę. O rety, to się nie skończy dobrze. Uuu, ty zła, ty. Hej wam! Wygląda na to, że dekorujemy jakiś mega tort. Mini babeczki. Moje ulubione. Ten tort z pewnością wyjdzie super. Ułóż na nim te maleństwa. Ale słodko. O tak, ułóż wszystkie. Dobrze wykonałaś swoją robotę. Ale nadal czegoś tu brakuje. Wierzchołka. Denny. Tak, wisienka na torcie. Doskonale. Wspaniale. Julie. Ha? Mam co do tego złe przeczucia. Julie pyta, co Denny sądzi o jej torcie i łapie jego babeczkę stopą. Ty podstępna dziewczyno. Wow! Co? Ech, no cóż. Heh, czy to jest życzenie urodzinowe Deniego? Słodyczomania! Moje, moje! <laughs> Chyba byłeś w krainie słodyczy trochę za długo, koleś. Kto? O! Wiem kto! Julie! A! Ech, nuda. Nie martwcie się. Wasze smakołyki już są. Jupi! Dekorowanie lodów? Wchodzę w to. Denny miał dobry pomysł. Julie! Zanurzmy te truskawki. Ten niebieski lukier wygląda cudownie. Więcej, więcej, więcej! A! Ale pojadłaś. Jules?
Okej, po prostu zamieńcie się talerzami. A teraz użyjcie tych magicznych lukrów, żeby coś namalować. Hej, możecie nawet zamienić się rysunkami. No dalej. Pracujcie tymi pędzlami. Okej. Tak, tak. Wszystko gotowe? Zamiana. Zobaczmy te portrety. Bam! Wow, Denny! To jest piękne! Julie? Musimy mu powiedzieć. Zamienił się w swój rysunek. Ojej! Czy Julie to naprawi? Przez zjedzenie go? Przekonajmy się. O rety! Wygląda dobrze. Uff. Wow! Torty! Flamastry? Co za wspaniałe połączenie! Zobaczmy, co możemy narysować dla tego pysznego tortu. Czekolada! Bam! Nie mogę w to uwierzyć, że to zadziałało. To jest jak magia! Tak! Ciekawe, co zrobi Denny. Nasz chłopiec podnosi poprzeczkę. Dokładnie tak. Z iPada na talerz. Jak ty to robisz? Patrz na ten poczwórny tort, Juju. Daj mi to. Czekaj, Julie! Wygląda na to, że to coś może też zmniejszać. Dobra robota, dziewczyno. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Czas na nasze wpadki. Mam nadzieję, że podobało wam się tak bardzo jak nam. Pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Pa, pa!